Cześć, z tej strony MonsunNinja i zapraszam was na ósmy odcinek z Demon's Souls. I tym razem jest ze mną gość specjalny, Adam, z, z kanału A K Gaming kropka P L, który będzie mi towarzyszył w części odcin-, w niektórych odcinkach.
Cześć.
Więc pierwszy odcinek, no to jest to kolejna lokacja po pancernym pająku. Więc trochę tutaj sobie ze sobą pozwiedzamy. No, obrażenia niezłe. <laughs>
O, i otrzymujemy niezłe. Nie, ale jest, jest dobrze. Nie, jakoś mnie nie zeskalowało mocno do twojego poziomu. Chyba że masz wysoki poziom.
A nawet ci powiem, który mam poziom. E, dwudziesty szósty.
No to nie. Zapominam o tych. Kurde. No dobra.
Ale dobrze, że ci kopacze nie są pancerni tak jak w tym, w Eldenie.
Tak, tam ci byli strasznie, na tą katankę co mam, to byłoby słabo.
No by ten, uderzenia się odbijały centralnie.
Hmm, uwaga.
Uwaga. A, i tutaj jest ten nadzorca, na którym się farmiło.
O ty. O, magiczne całkiem. Już w przyzwoitym poziomie.
Tak, ten poziom drugi, tak można powiedzieć. No i tam ogólnie jest tam winda, która umożliwia nam skrót, ale na, na razie jest zablokowana. O!
No i dobra, jesteśmy w tej lokacji. No, wyglądał na obłędnie po tym. O, chyba jednak nie. Chyba jednak tak.
No, widzę, że też mag.
Znaczy może nie mag, tylko taki trochę wzmocniony, nie? Żeby mógł nakładać efekt sobie na...
Na broń. Dobra.
No ale tutaj to miasto wygląda, no, przepięknie.
Ja ogólnie wróciłem do tego remake'u po, nie wiem, dwóch latach przerwy. Jestem pod wrażeniem takim, że normalnie mało która gra teraz z obecnych wygląda tak, nie?
No, no ten remake ogólnie robił wrażenie na, w dzień premiery przy, o, od razu, nie? No dobra, i chyba gdzieś tędy na dół?
Znaczy tędy chyba nie, tam chyba na końcu tego mostka, którego byliśmy. Chociaż tu też można zaskoczyć, nie?
Mm, no, u mnie skakanie w Soulsach jest trochę takie, wiesz, niebezpieczne.
O, ja to, o. Ja to nic nie mówię.
<laughs>
Jak się ładnie zsunął. <laughs>
No dobra, zobaczmy, czy mam...
Nie, ja podlecę może, co do ciebie?
Okej.
Będzie szybciej.
No to zobaczymy się, jak Adam powróci do nas.
Skakanie w moim wykonaniu w tej... Tak.
Dobra, wracamy. Adam do nas powrócił ze światów i lądujemy tutaj na dole. Dusza nieznanego bohatera oczywiście, nasza ulubiona. Ogólnie ja tej lokacji nie lubię.
No, ja też średnio. <laughs> Ogólnie nie lubię lokacji w Soulsach, gdzie trzeba skakać, nie? Tak jak był for Forteca Sena w Dark Souls.
Sena, później ten, jak to się mówi, Anor Londo.
Anor Londo.
O, tutaj jest Patches.
Mogę być wybuch? Patrz, jeszcze mi się, no.
Dobrze, że powiedziałeś, że, bo nie pamiętałem, że one wybuchają.
No tak zaczął się zmienić jak do wybuchu. To widać było, że jednak wybuchnie.
O, jakiś pierścień odporności. Dobra, tu jest pusto.
Dobra.
Powiedz, jak po tych latach te, te mechaniki tej gry ci odpowiadają? To, że trzeba pilnować udźwigu w każdym kierunku?
Dla mnie, wiesz, standardowo, nie?
Ale nie, mi chodzi o to, że musisz tyle, ile masz przy sobie przedmiotów, nie? Że masz też limity, że nie wszystko, nie? Jednak.
Jak za pierwszym razem grałem w Demon's Souls, bo w, w oryginalnego nie grałem, niestety.
No ja też nie.
To jak zagrałem w, w remake'a, no to duże zdziwienie było. Bardzo mocne zdziwienie, że no nie można mieć wszystkiego przy sobie, bo jednak no nie zrobisz danego uniku, nie?
No to unik jak unik, ale to chyba bardziej chodzi o to, że ogranicza cię przy, w ogóle przy sobie, nie? Posiadanie. O.
Tak, no bo już te trawy,
Tak, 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 ważą, nie?
a jeszcze jak grasz magiem, no to te przyprawy, nie? Które ci odnawiają, też trochę ważą, jakbyś chciał, nie wiem, mieć full stack, nie? Centralnie.
No i to powoduje, że często trzeba wracać jednak do spójni i tam te przedmioty przenosić sobie.
O. Co ty, kolego, masz tutaj do kupienia? Hmm. No nic ciekawego. Oj, te o, pszczoły ogniste, moje ulubione.
Widziałeś, że wrócił Niezniszczalny na Amazon?
E, tak, chyba druga część.
Druga część sezonu, no.
No.
Ja dzisiaj patrzyłem, że już jest odcineczek, mówię, nadrobię, ale nie zdążyłem, ale będę musiał jeszcze wieczorkiem sobie może trzasnąć to.
No i dobra, chyba tutaj wszyscy. Ogólnie tutaj są jakieś skarby do zdobycia. Jeszcze tak na szybko się cofnę.
Dobrze, ja pozabijam resztę tych pszczółek.
Tu najgorsze w całych tych lokacjach nie są bossowie, nie tylko dojść do tego bossa.
Tak, tak.
Bo sami bossowie jednak w grze nie są aż tak strasznie wymagający jak w Elden Ringu czy nawet w Dark Soulsach.
A jeszcze tu jest jak jakiś wielkolud.
Nie?
O kurde.
Także w złym miejscu stanął, nie?
No bym mógł bardziej... Ale kolego, ty nie skacz. O, wybucha.
Dobra.
Uważaj. No i dobra. Odłamek smoczego kamienia. A tutaj co jest? No i znowu to samo.
A, tu nie przejdziemy, nie?
Chyba tu delikatnie tak ześlizgniemy się. Z tego co widziałem, to tutaj jeszcze jest jakieś przejście, no.
Jeszcze jedno.
A, te nie wybuchają, dobra. O ty kolego. No, coś zostawił jednak po sobie. O, wielki topór.
Ta gra w porównaniu z innymi ma dużo mniej broni, nie? Zauważyłeś to?
Tak, o wiele, wiele mniej broni ma.
Wszedłeś do tego już tunelu, tak?
Tak, tak, tak. Ale też fajnie, że... Mm,
Wybuchy.
że trzeci boss z lokacji danej jest naprawdę bardzo blisko, nie? Że nie trzeba przebiegać kolejnej lokacji.
No tak. Nie, nie, to jest, ale fajnie podzielone na właśnie wszystko na trzy.
O, jaszczurka.
Jedna czy dwie? Dwie. O matko, wpadłem do dziury. Akurat do windy, nie?
Eee, tak. Bo, bo już dwa fantomy widzę.
Tak, to jest wind.
<laughs> No jeszcze tutaj żadnych fantomów nie spotkałem, nie? Czarnych.
Nikt cię nie najeżdżał.
Nie, bo wiesz, jak lecę w tej formie ducha, nie? Tak jak tłumacz, tłumaczyłem, że po części jest trudniej, ale później światy są łatwiejsze, nie?
No, no tak.
No, lecą już. Gładko poszło.
No we dwóch jest zawsze łatwiej. To są uroki tej gry, nie? Że jak, jak masz kogoś dobrego do kooperacji, to nie wiadomo jak trudną planszę, to i tak sobie ułatwisz.
Mhm.
O kurde, skoczyła jaszczurka na dół. Lecieć za nią? Bo tu jest ich pełno.
Chyba... A, to jest to, co N P C coś mówił, że tu jest jakaś jaskinia tych jaszczurek.
Dobra.
No, muszę trochę w staminę pójść.
O. Tak, tak. To jest to, to jest to miejsce, do którego się wraca kilkukrotnie, żeby je wszystkie zabić.
<laughs> No i dobra, chyba powracamy do tamtego naszego wylotu z tuneli, nie?
Tak.
Ogólnie chyba dwie drogi prowadzą, jeśli dobrze pamiętam, do tego bossa, nie?
Tak, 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 są dwie. O Jezu.
Tą, co teraz będziemy chyba szli i ta druga, nie?
No właśnie jedną, że zeskakujesz z półek z góry.
No ta bardziej, e, można ba- powiedzieć, bardziej ryzykowna.
Tylko tam chyba większe nagrody są po drodze.
No tu jest jakiś skarb. Odłamek smoczego kamienia. I...
Powiedz, gdzie poszedłeś, bo...
Nie, cofamy się tutaj, idziemy na dół.
A, tu. Brakuje tu tego, że nie widać, nie? Gdzie jest postać, z którą grasz.
No jednak to ten, mm, w Eldenie zostało to wprowadzone, nie? Że...
Ale i w Soulsach innych to jest tak, że jednak przez chwilę widzisz ten pasek życia, gdzie jest ta postać, nie?
Tak, tak, tak.
Na dół czy...
Tak, tutaj na dół.
Uwaga, dalej jest potwór. <laughs>
No, ale obrażenia nawet, nawet, nawet.
Bo w głowę chyba, wiesz? Ja jak z łuku do nich strzelam, to właśnie w głowę jak uderzasz i jest mgła.
No i przechodzimy przez mgłę i bossa nie ma.
No nie. Jeszcze nie ten moment.
Jeśli dobrze pamiętam, to chyba jakaś tutaj pułapka była, nie? Związana ze skarbem.
Hmm, chyba tak.
Okej.
Ty go atakuj tak, ja go będę dźgał w nos.
Okay. <laughs> I co kolega tutaj zostawił? A, ogólnie to mogliśmy go od boku zajść.
Uwaga, bo tu jest to wybuchające.
No, tutaj po prawej.
Dobra. I tu jest kolejny. No powiem ci, grając zwykłą postacią fizyczną, trochę trzeba się namęczyć z nim.
No jak przechodziłem za pierwszym razem, no to trochę się namęczyłem, nie? Z tym przeciwnikiem.
O. Jeszcze mi zahaczyło.
Odłamek kamiennego kamienia. Bryła przejrzystego kamienia jakaś.
Tutaj bardziej skomplikowane jest to ulepszanie broni niż w innych Soulsach. Bo to jednak na pierwszym poziomie jeden kamień tam jakiś, później już dwa różne, później trzy następne i tak.
Tak.
O.
O ty. Uważaj, wybucha. Żyjesz tam?
Tak. Udało się.
O, kamień eferycznych oczu.
Bardzo przydatny przedmiot.
No i dobra. Ja pamiętam, że w tych tunelach można się zgubić łatwo.
Tak, ale tu jest jakieś przejście, ale nie wiem czy...
Chcę wrócić do domu.
Poszedłeś tym tunelem do góry, tak?
E, tak, tak, tak.
Tak, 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 bo czytam ten napis, co ty czytałeś.
<laughs>
I tu jest to zejście, gdzie jest tak dużo jaszczurek, nie?
Mhm. I dużo skarbów do zdobycia.
Bo teraz można też zejść z góry po tych kładkach skacząc.
Mhm.
Co? Skaczemy?
No skaczemy.
No, za chwilę mój ulubiony boss będzie.
Flame Lurker, tak?
Tak, tak, tak.
On nie był jakoś mocno wymagający. Największy problem miałem z tym burzowym ptakiem chyba, tak? Tak?
A, ten. Mm, trzeci boss z chyba czwartej lokacji, nie?
Tak, tak.
Po tym ślepym bohaterze. On się tak nazywał, nie? No i dobra, tutaj jest ślepy zaułek. Ale jeszcze tu jest jakiś skarb.
Tak jak dobrze pamiętam to.
No i idziemy tym wejściem do tun. Jeszcze tu jest jakiś skarb. No najbardziej ubolewam nad tym, że tak e, słabo te przyprawy mi wypadają, nie?
No ja jak chwilę tam, bo przypominajkę sobie <laughs> robiłem. Jak się gra i ten, to nie wypadła mi żadna przyprawa. To chwilę polatałem tą postacią. Ale chyba będę musiał wrócić i wyplatynować tą grę.
No jak będziesz chciał platynować, to wiesz, zawsze pomogę, nie?
No bo to trzeba nabijać te tendencje, nie?
Tak, tak, to jest najgorsze, tak można powiedzieć. No i dobra.
Leczymy na maksa, przywracamy na maksa.
Mm.
Na Flame Lurkera nie przyda się ogień.
No i wkraczamy na arenę z bossem.
No na niego to najlepiej to woda, nie? Jakaś. Kubeł wody zimnej.
Tak. Dobra, już teraz ja go pamiętam, jak ja z nim walczę, nie? Jest tego latania trochę.
O kurde.
Się nie chce zagrować na mnie, zobacz. Jeszcze mój zaczął go, zaczął go kopać, nie?
No, jed... no i mamy zwycięstwo.
Mieszkaniec płomieni.
Ale powiem ci szczerze, bardzo się obawiałem tego bossa, nie? <laughs>
Ale całkiem przyzwoicie myślę, że poszło, nie?
No i rozpalona dusza demona mamy, posiadamy. No i w ten sposób...
Ciało przywrócone.
O, tu jeszcze jest jakiś skarb. Bryła smoczego kamienia. Może największym problemem tego bossa jest to, że on jest szybki.
Tak.
Oraz też jak robisz uniki, możesz wpaść w, w tą lawę, co ona tutaj jest dookoła, nie? I ona cię tak, wiesz, na chwilę spowolni. Wtedy ten e, boss do ciebie dobiegnie, no i cię zaatakuje, nie?
No i to jednak obronę przed ogniem trzeba mieć dużo u niego, nie?
Dobra, ja się tutaj cofam do tego naszego staruszka, kowala.
I don't need your business. I'm busy. What be your need? If it be a blacksmith. Demon souls. They're like powerful spirits. Some can even bless weapons. But doing so requires a powerful flame, invigorated by a demon soul of scorching heat. By each ore, mighty weapon, the highest grade of all is a pure ore that shines in utter brilliance. A spirit force that delights the eyes. <laughs> The highest grade of
Tu brakuje trochę takiej kości wiodącej do domu, nie?
No, bo, bo jest tylko jedna, nie?
Tak, ta, która poświęca wszystkie twoje dusze.
Halo, kolego.
That's the one.
Dopiero teraz, nie?
Searing demon soul.
Sobie przypomniał, że mamy tą demoniczną duszę.
Forge new breeds of weapon. Bring me your most powerful souls.
No i tak, i teraz oddajemy temu kowalowi tą rozpaloną duszę demona, z tego demona, co pokonaliśmy przed chwilą.
A wise choice. You've done well to put your trust in the great blacksmith.
No i dzięki temu dziadek pozwoli nam ulepszać na mocniejsze.
Bring me a demon soul, and I shall use it to bless your weapon.
Na przykład nasz srebrny katalizator możemy ulepszyć na katalizator szaleństwa. No, do której potrzebujemy złotej duszy demona, niestety. Jeszcze takiego demona nie pokonaliśmy. No jak widzicie, no z maczugi zrobimy tasak, ale potrzebujemy napuchniętej
Don't you dare turn your back on me.
duszy demona. No i dobra, wróćmy do Nexusa, do spójni. No i myślę, że tutaj zakończymy nasz odcinek. Pokonaliśmy ognistego demona w mieście tuneli, więc myślę, że odcinek był udany. Jeśli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale, żeby nie ominął Was żaden materiał. Wpadnijcie też do Adama na kanał Zobacz, yy, i zobaczcie jego materiały w jego wykonaniu. Dzięki, że byliście razem z nami. Na razie.
Cześć.